Mikołaje, Mikołaje, z brodą siwą i starcy, gdy się zbliża czas świąteczny, sypią z nieba nam podarki.
Trzeciego grudnia obchodzimy Międzynarodowy Dzień Osób Niepełnosprawnych. Piękne uroczystości związane z tą datą zorganizowano w Szkole Podstawowej numer jeden. Mogliśmy podziwiać umiejętności sceniczne grupy teatralnej, która przygotowała swoją wersję wizyty Świętego Mikołaja.
Goście, jacy zaszczycili nas podczas dzisiejszej uroczystości, to było Miejskie Przedszkole Integracyjne numer szesnaście Słoneczko w Świdnicy oraz niepubliczne przedszkole Frajda w Świdnicy i Zespół Szkół Specjalnych w Świdnicy. Po przedstawieniu teatralnym kolejnym elementem był występ chóru z Zespołu Szkół Specjalnych, podczas którego jakby debiutem był występ dla solisty Bartka w naszej szkole. Zaprezentowała się również grupa artystyczno-integracyjna Żuczki.
Przy okazji Dnia Niepełnosprawnych rozstrzygnięto też konkurs plastyczny zatytułowany Mosty zamiast murów. Uczniowie stanęli na wysokości zadania, a ich prace robiły ogromne wrażenie.
Prac było bardzo dużo. Generalnie wydawało nam się, że jest to dość trudny temat dla przedszkolaków i dla klas jeden trzy. Natomiast odzew był bardzo dużo, przyszło bardzo dużo prac zarówno z oddziału, oddziałów przedszkolnych, jak i z klas jeden trzy. I były dwie kategorie, wiek przedszkolny i klasy jeden trzy.
Grupę teatralną przygotowała Anna Mackiewicz, nad scenografią zaś czuwała Jolanta Lipińska. Przypominamy, że Dzień Niepełnosprawnych został ustanowiony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku przez Zgromadzenie Ogólne Narodów Zjednoczonych.